Jakie zakupy były robione? Albo jakie prezenty Państwo otrzymaliście?
Jakąś wódkę.
Jakąś wódkę. Dobrze, zobaczymy, co to jest. To wódka, tak?
Wódka.
To pięć litrów było.
Wie pan, że mięsa nie można?
Mięsa nie, to jest słonina, proszę pana. To nie mięso.
Słoniny też nie można. <laughs> Proszę wyjąć tą słoninę, którą pan...
Nie daję. To nie pan nawet nie prosi.
Ale to, To ja sam wezmę.
Nawet jedno panu gryza. Nawet gryza nie daję.
Dobrze, nikt nie będzie gryzł.
Ale ja chcę to zjeść. Ja nie chcę nikomu tego dać.
Ja to rozumiem, że pan to chce zjeść.
No. To jak ja zachoruję, to na swoje ryzyko, tak?
Gienek gotowy?
Gienek to ciągle gotowy, tylko parówkę ma jeszcze niegotową.
Śmiejcie się, śmiejcie. Co byście bez tej parówki zrobili?
My to my, ale co ty byś bez parówki robił, chłopie? Ja nie wiem.
W mojej karierze, tak, jest to pierwszy raz, kiedy ktoś przywozi naczynia kuchenne e, i folię zwykłą kuchenną z Mauritiusa do Polski.
Może od jakości.
A być może, nie wiem.
No.
Nie jestem kucharzem, więc ciężko mi.
Od jakości, bo żona jest po...
Żona jest po... A, czyli wie, co robi na pewno.
No.
Złoto?
Tak.
Dobrze.
Chciałbym.
Chciałby pan, nie? Ja też bym chciał. No. Ale zdarza się pani, bo tam pani nie śpiewała, ale wyjeżdża pani gdzieś i śpiewa, czy, czy nie? Czy...
Francja, Włochy.
Czyli Europa.
Dałabym panu...
Nie, ja nawet nie mogę, a wie pani, że ja nie mogę.
Ale dla czterech osób.
ja...
<laughs> Tak, polecam.
Konkret wieziony dla...
Tak, dla czterech osób.
Why you leave the luggage?
Because I'm an idiot.
Okay. You must pay for that one hundred Polish zloty.
I wait you?
Yeah.
I wait.
Idziesz Magic z panią? Pokazać jej to?
Okay.
Właśnie mamy godzinę szczytu na płycie, także płyta zamienia się w ulicę Marszałkowską i stoimy w korku. Ponieważ się bardzo spieszymy, to oczywiście musi być korek. Nie będziemy podpinać się do samolotu, ponieważ burza jest już bardzo blisko i wszystko będzie się działo poprzez znaki manualne. Gdybym miała słuchawki na uszach, a piorun uderzyłby w samolot, to zadziałałabym jako uziemienie dla samolotu. Ponieważ samolot stoi tylko na goleniach i łączność z ziemią jest poprzez gumowe opony, to jedynym niegumowym urządzeniem połączenia z ziemią byłabym ja. Byłoby do dupy. Tomasz ma talenty nie tylko na płaszczyźnie prowadzenia gate'ów, również robótki ręczne. Origami.
Harakiri chyba. Gate Chicago uważam za zamknięty.